Swoich trzydziestych czwartych urodzin. Wszystkiego najlepszego, Piotrze. Wczoraj był bardzo poirytowany po tych dyskwalifikacji za kostium. Miał prawo, to też człowiek. Wieje mu pod narty. Fruń w tych płatkach śniegu Piotr Żyła i jest dobry skok, jest daleki skok. Wydaje się, że to było ponad sto trzydzieści metrów. Walczył o tę odległość Piotr Żyła. sto trzydzieści
Czekamy na jego skok. sto dwadzieścia jeden i pół miał Jan Hörl. Przegrywaliśmy z Austrią po pierwszej grupie o siedem i siedem dziesiątych punktu. Popatrzmy, jak odpowie Kamil. Już Polak w powietrzu. Niezła jak na niego prędkość na progu. I teraz leci daleko. Piękny skok. Około sto trzydziestometrowy. Najlepszy w tej grupie zawodników. No i powinniśmy objąć prowadzenie już po dwóch skokach tego konkursu. czterdzieści setnych metra na sekundę pod narty miał Stoch.
kochają. Wczoraj trzeci w kwalifikacjach. Jest na fali. No i teraz musiałby skoczyć sto dwadzieścia jeden metrów, abyśmy zachowali prowadzenie. Pięknie to pociągnął. Cudowny skok Andrzeja. On w każdym skoku jest bojowy. On w każdym daje z siebie wszystko. Kochają go za to, kochamy go wszyscy.
Dawid Kubacki.
Dawid Kubacki, król nart według Forum Nordicum. Dawid Kubacki, który tutaj był rekordzistą tej skoczni imienia Stanisława Marusarza. Siódmy wczoraj w kwalifikacjach, a dzisiaj wisi wysoko nad zeskokiem. Pięknie skoczył Dawid. Utrzymamy prowadzenie. Mieliśmy sporą przewagę po skoku Kamila. Przypomnijmy, Kamil skoczył. Yy, ile będzie teraz? sto